Siema widzowie, tutaj Kumixx i gramy sobie w Brick Rigs. Kupiłem dzisiaj na przecenie, kupiłem kartę podarunkową Steama na 7 dyszek. No i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić oglądając ten film, bo będę tutaj niszczył różne pojazdy. Na przykład zniszczył sobie taki czołg. On, widzicie, już tam puszcza iskry, bo go troszkę zniszczyłem. O, przetrwał, ale tak już. Dobra, zrespię nowy pojazd. Co to jest? Weźmy helikopter. Helikopter może być ciekawy. A wy nie zapomnijcie, moi widzowie, tylko jak to ten... Nie wiem. Czekaj. Czekajcie, bo dobra, nie, helikopteru nie umiem używać. Jak ktoś grał, to niech zostawi. No się komentarz napisze, jak to zrobić. Zostawcie łapę. O, Bugatti z respie. Zostawcie łapę w górę. Dwie łapki to rozwalamy ciężarówkę o... Czekajcie, o tamtą górę albo o coś innego, może w jakiejś innej mapie, więc łapkujcie i no. Jedzie to jeszcze? Nie, to już nie jeździ, chyba silnik rozwaliliśmy. No. Także wiecie co robić, łapkujcie, dwie łapki i rozwalamy o, tą ciężarówkę. Tą ciężarówkę rozwalamy, nie? Także umowa to umowa. Mam w ogóle... Oj, zróbmy bombowanie.
To może mi wywalić tą grę, no ale... Uuu, ale zlagowało. Jak widzicie, zlagowało wszystko, nie? Main menu. Teraz weźmy sobie inną mapę. Jak ktoś chce zagrać Brick Rigs, o ile gra, no to może napisać, czy chce zagrać, a my weźmy... O, Kanion, bo jeszcze na tym nie grałem. Ogólnie tu macie tu różne mody, więc możecie tam pobrać coś takiego i no i po prostu cieszyć się sandboxem. Niedługo będą odcinki z innymi kolegami. Więc nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, żeby tam i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić najnowszych filmów, ludzie. Tak więc to, no, ja wspomnę już pojazd i sobie go rozwalimy. O, Rudy, Rudy! Znam ten czołg. Ale pojedźmy sobie Nissanem, albo nie. Nissanem Bugatti jeszcze raz, bo on fajny był. A czekajcie, o. Czemu on się tutaj psuje? A, bo o ten... Ło! <laughs> No i tyle było po tym Bugatti. Nic nie zostało. Ta ciężarówka to za łapkę w górę, bo... No, znaczy za dwie łapki, tak się umówiliśmy, nie? O nie, ja wchodzi się respawnie. O. Chyba nie o to chodziło. McDonald's. Ja chcę tego moda.
Mamy McDonald's. O, jest. Tylko... Nie, dobra, nie. O, klikamy. O, albo jeszcze może ta ciężarówka. Aha. Muszę wyjść z gry jeszcze raz, bo to coś się zbagowało, bo ja... A jak nie? Czekajcie, zobaczę, ile mam minut odcinka. 7 minut, to jeszcze chwilkę. Tutaj sobie pogramy. Jesteśmy... To są tory chyba. Nie wiem. Pójdźmy do ulicy i zrespajmy sobie auto. Tak, to są tory. Pociąg też się da zrespawnić, ale jak raz zrespawniłem, to on się wywalił i się popsuł, więc nie chcę mi się teraz. BMC to jest chyba podróba BMW, ale nie wiem. Jedziemy naszą baryką, ale ona się trzęsie. Czemu te części tutaj odpadają? Mnie to już trochę denerwuje. Wow, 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 co jest? To nie no, za mapę wypadłem, no. Co to ma być? O, backspace, dobra. Wjeżdżamy w górę. Aha, no. Te auta nie umieją jeździć. Nie da się nimi. Dobra, już niech pan będzie. Wyspełnię ciężarówkę i ją niszczę. Bo znając życie, no, raczej nie będzie. Znaczy nie to, żebym was ten tutaj wasze możliwości ograniczał, ale już wezmę tutaj taką ciężarówkę i ją rozwalę. O, patrzcie, macie. A nie, nie rozwalę.
Wjeżdżam pod górę. <laughs> Ło. No i po ciężarówce. Ło. W to. <laughs> Dobra. To ja wam, widzowie, mega dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapy w górę, słupy z dzwonkiem. Kurczę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!